Okej, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku pojedynku jednostek i znowu żem głupio kliknął. Gro! Czemu ja kliknąłem tak głupio? Nie chciałem kontynuować kampanii, ja chciałem, kurczę, rozegrać sobie kolejny pojedynek jednostek i wystawić przeciwko czarnym orkom coś, co może im stawić jakiś opór. Okej, custom battle. Custom battle all. Nie sprawdzaliśmy sobie jeszcze elitarnych jednostek Trianok. Czy Trianok ma coś elitarnego? Co mógłby przeciwstawić orkom? Trianok widzę nie ma nic elitarnego. Trianok nie ma w ogóle ciekawych jednostek, więc to był błąd, że tutaj kliknąłem. I Iverness. Iverness nie sprawdzaliśmy ostatnio. Sprawdzaliśmy Eataine, nie sprawdzaliśmy Iverness. Dobra, więc sprawdźmy Iverness. Czy wy macie coś ciekawego? Macie tą Sigwardów, macie, widzę, ale oni są bardzo słabi. I oni najprawdopodobniej przegrali, bo to jest oddział z łuczników głównie, nie dość mocnych, którzy mają long range missiles, są w stanie ostrzelać wroga, aczkolwiek nie są w stanie wytrzymać walki z wrogiem. Tutaj mamy orły, gryfy, ale to potem będziemy sprawdzać jednostki typu gryfy. Zatem może safari mają jakąś jednostkę fajną. Safari wiem, że coś mają fajnego, oprócz magów. Oprócz magów mają jeszcze tą jednostkę fajną, 16-24. Tylko że to też jest mur włóczni. Zatem wystawimy naszych największych kozaków. Caledor. Bo to są nasi najwięksi kozacy, jeżeli chodzi o jakość jednostek. Oni okazali się być najpotężniejsi. Oni jako jedyni byli w stanie pokonać wojowników chaosu. 29-27 versus WAG 20-30. Podbafujmy. Podbafujmy, mają podobne statystyki, teraz 24-30, 29-27. Moi macy mają nieco wyższy atak, o dziwo, więc sprawdźmy, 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 sprawdźmy. Okej, dobra. Zatem do bitwy. Zaczynajmy. Myślę, że moi powinni... Myślę, że to będzie bardzo wyrównana bitwa. Bardzo, bardzo, bardzo wyrównana bitwa.
I znowu ci ze skórami lwów. Z toporami, nawet topory mają ozdoby. Już się zachwycałem tymi ozdobami na toporach, ale będę zachwycał się jeszcze raz. Tym, że oni tutaj mają ozdóbki na toporach. I ja się tym będę, kurczę, moi drodzy, zachwycał, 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 jeszcze raz zachwycał. Pokrzyczcie sobie, żeby dodać sobie buffa. Bo oni mają umiejętność pod tytułem War Cry. Patrzcie, każdy z nich ma topór. Każdy ten topór łaknie orkowej krwi. Zaraz zaszarżują na orków. Niech tylko podejdą, niech tylko się zbliżą. Są co prawda liczniejsi, mają nad nami przewagę liczebną, aż 60 ludzi. Ale my mamy topory. My jesteśmy elfy, my wiemy, jak szarżować. My umiemy szarżować. I my mamy nadzieję was zwyciężyć. Zatem, moi drodzy, do ataku! Szarża! Przyjrzyjmy się, jak to wygląda. Tutaj biegną nasi. Tu biegną orkowie. Zaraz się spotkają. Dokładnie tak. Spotkają i zderzą. I orkowie zaczęli tracić na szarży, my też. I kto wygra? Czy nasi, czy orkowie? Mech, orkowie wyżynają naszych. I to tak sprawie, że ja się nawet nie spodziewałem tego. Wow. Aż takiego...
Only half our force remains.
W pierdzielu się nie spodziewałem, że to będzie wyrównana bitwa, a nie masakra.
This general, something changes in the course. It seems almost certain.
Oni są przekozaccy, kurde. O. No to mamy wieba. Myślałem, że ten oddział jest naprawdę mocny. On pokona wojowników chaosu, ale widzę, że w starciu z orkami nie ma szans, nie ma większych szans, nie ma w ogóle żadnych szans. Okej. A wiecie, co będę musiał przetestować? Mam pewien pomysł, co przetestować i co na nich rzucić. Plugawicieli Nurgla, bo tutaj jest taka jednostka i zobaczymy, jak sobie wtedy poradzicie. Z ulepszonymi plugawicielami Nurgla.
Been dealt a stinging defeat today.
Przerżnęli się przez naszych, nie stracili prawie nic. O, masakra. 30 zaledwie straconych. Przerżnęli się przez naszych jak przez masło. Kurde, tego się nie spodziewałem, moi drodzy.